I greet the English-speaking pilgrims present, and I pray that Christ in the Eucharist will be the center of your devotion and było w sam raz tak, jak trzeba, bo nie było ulewnego deszczu. Czasem próbował, ale się wycofywał. Widział, że z nami nie wygra. A prócz tego ja przyjeżdżam tu z Rzymu, gdzie bywają czasem straszliwe upały. Na przykład w ostatnią środę.